Cześć, dzisiaj materiał trochę z innej beczki, trochę bardziej techniczny. Porównamy sobie konsolę PlayStation 5 Pro i komputer wyposażony w kartę graficzną RX 7800 XT. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i dzisiaj przygotowałem dla Was trochę bardziej techniczny materiał. Porównamy sobie konsolę PlayStation 5 Pro z komputerem wyposażonym w kartę graficzną AMD Radeon RX 7800 XT. Dlaczego? Bo właśnie taką kartę graficzną posiadam w swoim komputerze i ostatnio byłem ciekawy, czy warto w ogóle rozważyć kupno konsoli PlayStation 5 Pro. Tym bardziej, że czasami zdarzają się różne promocje, więc można by było nawet taką konsolę już kupić za jakieś 3000 zł. Nadal sporo, ale biorąc pod uwagę, jak konsole ogólnie podrożały ostatnio, to nie jest jakoś tak strasznie dużo. Dobrze, to jeżeli chodzi o to porównanie, nie będę dzisiaj zapuszczał żadnych benchmarków, spojrzymy sobie na specyfikację, bo okazuje się, jak trochę pogrzebałem, że moja karta graficzna w moim komputerze specyfikacją jest bardzo podobna do konsoli PlayStation 5 Pro. Podobna, nie taka sama, są różnice, więc dzisiaj będę chciał omówić te różnice i właściwie czy faktycznie warto zainwestować w konsolę PlayStation 5 Pro, zwłaszcza jeżeli ktoś już posiada taki komputer nie najmocniejszy, nie oszukujmy się, bo karta graficzna taką jak ja mam, RX 7800 XT, to taka średnia półka i to nawet nie chodzi o to, że ta konkretna karta jest taka, jaka jest, chodzi bardziej o klasę kart graficznych, więc jak ktoś ma RTX-a 4060 Ti, to właściwie podobna półka, prawda? Dobrze, spójrzmy może na specyfikację. Ja dzisiaj wykorzystam materiały z Tech Power Up.
Akurat to jest fajne podsumowanie specyfikacji. Oczywiście nazwa procesorów jest trochę inna, bo to są technologie trochę niby oparte na tej samej technologii, ale tam są małe różnice, więc rdzeni mamy podobną ilość 3840, no właściwie taką samą, niepodobną. TMUs mamy tyle samo, 240, ROPSów jest trochę mniej na PlayStation 5 Pro, RX 7800 ma 96 kontra 64, ale akurat to nie jest jakaś wielka, wielka sprawa, szczerze powiedziawszy, bo z tego co wiem, to nie wpływa jakoś specjalnie bardzo na wydajność. Pamięci jest tyle samo, taki sam typ GDDR6, szerokość szyny pamięci 256 bitów, czyli to samo, z tym, że jeżeli chodzi o pamięć, to duża różnica jest taka, że akurat PlayStation 5 Pro posiada tylko 16 GB pamięci, tej GDDR6, która jest dzielona między procesor i kartę graficzną, gdzie na PC tak nie jest, to jest w pełni pamięć do wykorzystania tylko do grafiki, a komputery oprócz tego mają jeszcze swoją oddzielną pamięć DDR4 albo 5. Ja akurat mam 32 GB, więc całkiem sporo to mi pozwala na całkiem sprawne uruchamianie gier i tam nic mi się nie zacina. Ale 16 GB teraz też wystarczy, chociaż no jest rekomendowane 32. Pamięci teraz staniały, jeżeli chodzi o komputery PC, te główne pamięci DDR4, więc to nie powinno być jakimś większym problemem. O ile się nie mylę, PlayStation 5 Pro ma trochę pamięci DDR5 chyba ze 2 GB, żeby wspomóc mimo wszystko PlayStation 5 Pro w jakichś tam działaniach i to jest chyba głównie pamięć wykorzystywana przez system, ale mimo wszystko tej pamięci na PlayStation 5 Pro jest dużo mniej niż na standardowym komputerze. Więc to jest taka podstawa, jeżeli chodzi o specyfikację. Mam tutaj trochę więcej informacji jeszcze na temat tych wszystkich procesorów. Tutaj mamy takie bardziej szczegółowe porównanie, możecie sobie poczytać. Akurat jeżeli chodzi o wydajność i na przykład prędkość pamięci, czy prędkość samego rdzenia procesora graficznego jest podobna, więc tutaj nie ma jakichś wielkich różnic, szczerze powiedziawszy. Część informacji się Jest podobna. Tutaj mamy pixel rate, gdzie jest na tym drugim, nie mogę tego znaleźć. No nieważne. W każdym razie można stwierdzić, że pi razy oko, specyfikacja jest podobna, nie będziemy się tutaj już wykłócać o jakieś tam małe szczegóły. Oczywiście RDNA 3.0 jest wykorzystywane na karcie Radeona, a jeżeli chodzi o PlayStation 5 Pro, to taka trochę hybryda RDNA 2, RDNA 2 i 3, bo akurat Ray Tracing chyba jest już trochę usprawniony. Zresztą tam jest poprawiona sytuacja z machine learning, czyli tam jest hardware'owa akceleracja obliczeń machine learning. Oczywiście na Radeonie też to jest. Nie wiem, ile tam jest topsów akurat, nie wiem, czy tutaj to jest napisane, szczerze powiedziawszy. No ale uznajmy, że jeżeli chodzi o ogólną taką wydajność, to będzie podobna. Z tym, że teraz tak, dlaczego w ogóle rozmawiamy tutaj na ten temat? Bo tak jak mówię, no ostatnio się zastanawiałem, czy może faktycznie nie lepiej zainwestować w PlayStation 5 Pro, na parę lat mi wystarczy. I jeżeli to byłby naprawdę taki porządny sprzęt, i nie mówię, że nie jest, z tym, że z punktu widzenia posiadacza komputera średniej półki, no bo nie oszukujmy się, taki komputer jak ja mam z RX-em 7800 XT w dzisiejszych czasach to nie jest nic specjalnego, ludzie mają dużo mocniejsze sprzęty. Ta karta też ma już chyba znaczy technologia używana w tej karcie też ma już chyba ze 3-4 lata, dobrze mówię? Więc to też nie jest najnowsza technologia. A mimo wszystko no, komputery PC mają to do siebie, że jednak trochę więcej można na nich robić. No i wiecie, prawda jest taka, że jakbym sobie tak sprzedał ten komputer i został tylko ze swoim laptopem, no to wtedy no, trochę mi ucieka, bo mimo wszystko, jak sobie spojrzycie na takiego peceta, no to nie dość, że można na nim grać w gry z PlayStation oczywiście. Nie wszystkie, nie, oczywiście nie, jak to się mówi, na premierę, ale właściwie większość tych nowszych gier wychodzi na peceta wcześniej czy później. Ale oprócz tego oczywiście można sobie uruchomić Game Passa i wszystkie gry z Xboxa ograć na tym. Plus już nie wspomnę o takich rzeczach jak emulacja różnych konsol innych i tego typu rzeczy, więc po prostu platforma PC jest dużo bardziej elastyczna, tak? I to jest wielki plus, jeżeli chodzi o komputery.
I to jest kolejna rzecz, dlaczego zrobiłem ten materiał, bo nie wiem, czy zauważyliście, ostatnio się też pojawiła informacja, że Capcom zaraportowało ostatnio, że coraz więcej sprzedaje gier na komputerach PC, bo ludzie się przenoszą z konsol na komputery PC. A dlaczego? Ano, między innymi dlatego, że konsole nie są już wcale takie tanie jak kiedyś, jak wspomniałem na początku tego materiału. Dobrze, 3000 za taką no mocną konsolę mimo wszystko, no to to jest 3000. Wiecie, jak PlayStation 5 Pro wychodziło na rynek w 2017 roku czy 2016 roku, no to ta konsola kosztowała 1600 czy 1700 zł. Ja wiem, że inflacja i tego typu rzeczy, nie? Ale mimo wszystko, no, komputery PC w tamtym czasie, taki średni komputer też kosztował ze 4000, ale ta różnica między takim komputerem ze średniej półki a taką konsolą mocniejszą jak PlayStation 5, PlayStation 4 Pro, no różnica była więcej niż podwójna, tak? No 1600 czy 1700, a kontra 4000 to jest różnica, tak? No wiadomo, tam czasami jakiś komputer można było wyhaczyć za 3,5. Są tak samo w dzisiejszych czasach, więc komputery PC może i drożeją trochę, ale mimo wszystko ta różnica między konsolami a komputerami się prawie już zatarła. Naprawdę. Naprawdę uwierzcie mi, nie trzeba teraz wielkich pieniędzy, żeby złożyć dobry komputer. Nie mówię o tych high-endowych za 8-10 tysięcy. Takie też można sobie złożyć. Można kupić sobie samą obudowę za 1000 zł z tymi wszystkimi światełkami RGB, z 50 różnymi wiatrakami, tego typu rzeczy. To wszystko kosztuje. Jak ktoś chce i ma pieniądze, proszę bardzo. Ale podstawową jednostkę z prostą obudową za 200 zł plus takimi w miarę dobrymi komponentami PC 3,5-4 tysiące wystarczy. Nawet nie musicie składać tego, bo coraz więcej się pojawia firm, które po prostu robią to za was, zainstalują wam Windowsa, odpalicie, zainstalujecie sobie Steama czy jakieś tam inne sklepy i działacie. I właściwie z komputerami PC nie ma teraz większych problemów, jeżeli chodzi o użytkowanie i tego typu rzeczy. Można podłączyć sobie nawet do telewizora i podłączyć sobie kontroler od Xboxa czy od PlayStation, też nie ma problemu. W Steamie jest ten Big Mode, nie, Big Screen Mode się to chyba nazywa, czyli właściwie macie taki dashboard, dosłownie taki user interface, który po prostu pokrywa całą powierzchnię desktopu, ekranu i to wygląda dosłownie jak taki dashboard konsolowy, steruje się kontrolerem i w ogóle nawet można to ustawić, żeby to od razu przy włączeniu komputera się wyświetlało, więc jak podłączycie to sobie do gdzieś tam do dużego telewizoru, to też możecie wtedy sterować kontrolerem. Wiadomo, czasami tam trzeba mimo wszystko użyć myszki czy klawiatury, zawsze to łatwiej, jeżeli chodzi o komputery PC, ale no nie ma z tym wielkiego problemu. Więc ogólnie wydaje mi się, że tak jak na początku wspomniałem, się zastanawiałem, czy może nie zainwestować w PlayStation 5 Pro i w ogóle, bo mimo wszystko gdzieś czasami te gry są lepiej zoptymalizowane, czasami nie zawsze. Zresztą teraz szczerze to tak widzę, tak jak się gry nawet na konsolę wydaje, to właściwie ta optymalizacja gier na konsolę często jest podobna do PC-ów, że niestety gry są szybko wypluwane na rynek, a potem się update'y wypuszcza. Więc to też już właściwie coraz bardziej się konsole zbliżają do PC-ów. Kiedyś pamiętam PlayStation 2, PlayStation 3, no to te gry naprawdę musiały być już skończone, no bo tych update'ów bardzo się nie dało robić, tak? No już za PlayStation 3 już dało, ale mimo wszystko te gry były bardziej przygotowane, zoptymalizowane już na premierę. A teraz wypuszcza się nieprzygotowaną grę, a potem deweloperzy zawsze mówią, a potem macie day one patch, a potem 2 tygodnie, 3 tygodnie, 4 tygodnie po wydaniu gry są kolejne update'y i tak na dobrą sprawę pasowałoby by grę kupić dopiero po 2-3 miesiącach, kiedy te wszystkie patche zostaną wypuszczone, więc w pewnym sensie teraz te konsole też przypominają komputery PC, gdzie niestety gry czasami zostają wypuszczone za wcześnie, a potem trzeba czekać na patche. Więc z tego punktu widzenia naprawdę ta granica między konsolami a PC-tami się zaciera. Jak Microsoft jeszcze przygotuje tego Windowsa nowego, który ma być taki bardziej zoptymalizowany pod taki console experience, że tak powiem, tak, pod użytkowników konsolowych, to naprawdę coraz więcej pewnie się będzie pojawiało takich mniejszych komputerów PC, które będą miały tego Windowsa konsolowego, tak nazwę to, z tym dashboardem konsolowym, czyli Xbox App zainstalowanym, to właściwie to czy konsola, czy taki PC konsolowy, wszystko jedno. Podłączasz sobie kontroler i grasz. Więc słuchajcie, nie ma tutaj tak na sprawę żadnych zwycięzców, tak na dobrą sprawę to jest kwestia tylko przyzwyczajenia i tego, kto jak lubi konsumować i że tak powiem, grać w gry.
Ale wcale się nie dziwię, że komputery PC zyskują na popularności. Coraz więcej wydawców potwierdza, że coraz więcej gier sprzedaje się na PC-tach. To już nie jest tak, że PlayStation dominowało, jeżeli chodzi o rynek gier, w sensie, że tak powiem, nawet konsole jako takie, nawet za czasów Xboxa 360. Tam dużo osób mówiło, o te PC-ty to nie w ogóle piractwo i ten. Piractwo na PC nadal jest. Ale to co nie zmienia faktu, że coraz więcej ludzi się przesiada na komputery PC, gry są też tańsze na komputerach PC, nie trzeba płacić za dostęp online i tego typu rzeczy. Mamy coraz więcej promocji też na komputerach PC, na Steamie, Epic czy na innych GOG sklepach, więc tak to wygląda. Dobra, to tyle chyba na dzisiaj, więc wydaje mi się, że na razie nie planuję zakupu PlayStation 5 Pro. Nie mówię, że nie kupię nigdy, bo wiecie, czasami jednak są pewne gry, które nie są dostępne na komputerach PC, chociaż jest ich coraz mniej, więc kiedyś może w przyszłości, jak te konsole stanieją, może sobie kupię. Tak samo jak zostawiłem sobie Xboxa Serii S do grania w jakieś tam starsze gry, a jeżeli chodzi o nowe tytuły, ogrywam je na moim komputerze PC. Zapomniałem jeszcze dodać, że jeżeli chodzi o komputery PC, no to nie oszukujmy się, procesory główne są dużo mocniejsze, więc sama wydajność często jest też lepsza z tego powodu, że ten procesor główny w konsoli PlayStation 5 Pro nie jest problemem na komputerach PC, bo na konsoli mimo wszystko to już nie jest najnowszy procesor. Ten procesor, technologia użyta w tym procesorze ma już chyba z 6 lat, więc sami widzicie. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale. Cześć!